Bóg Cię kocha. Kocha Cię miłością odwieczną. Kocha Cię miłością, która nigdy się nie kończy. I pragnie, aby ta miłość przemieniła Twoje serce. Otworzyła Cię na doświadczenie Bożej obecności. Przyniosła pokój, którego w głębi serca wszyscy pragniemy. Pokój, który sprawia, że nawet w obliczu niebezpieczeństw, przeciwności, prześladowań, nasze serce nie zna lęku. Nie troska się, nie martwi, bo wiemy, bo Ty wiesz, ja wiem, że jesteśmy w rękach Boga, który nas kocha i który sprawi, że wszystko będzie dobrze. Niech świadomość Bożej miłości, tego, że Bóg jest blisko i kocha Cię miłością niewyobrażalną, wypełni Twój cały dzisiejszy dzień.